Się przez obronę rywala.
Okej. Powiem wam tak, Messi w sumie jest. On jest spoko.
Rivera.
Ładnie gra i w ogóle to jest Argentyńczyk, o ile się nie mylę.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ładnie oszukał teraz obrońcę.
No ale... Nie no, nie no, spoko jest, no powiem wam.
Pewna gwizdek, rzut wolny.
Co? Co? Dla nich? Ja nie mogę. Tak jak każdy, każdy woli innego zawodnika. Ja osobiście na przykład wolę yy, Arse, arselońskich, że tak powiem, zawodników.
Czy to wykorzysta?
A no przyszedłem tak daleko.
Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
No i tak, ja w sumie wolę, Ars a, bardzo lubię Arselo, Arsenal yy, i także zawodników z Arsenalu lubię.
Iniesta.
No ja tam chyba najbardziej tego yy, lubię Van Persiego i yy, Arszawina i Fabregasa też lubię.
Villa. Piłka wciąż w grze. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Chociaż to jest yy, to jest też Hiszpan, Fabregas.
Miguel.
Chociaż nie, Fabregas już nie gra i tak w tym Arsenalu także.
No, udało się przejąć.
Ale i tak go lubię.
Xavi. David Villa teraz.
No podaj rzecz wreszcie tą piłę, no do kogo to było?
Miguel. Brawo za to podanie. To dobry moment na centrę. Przejęli piłkę. Messi. Iniesta. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Daniel Alves. Messi. Na chwilę traci równowagę po stracie piłki, ale nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Ale wymiana podań. Ech.
Trener wprowadził dwóch rezerwowych. Xavi.
Ile to już nagrywam?
David Villa.
Oho, oho, chyba będzie trzeba dwie części zrobić. No trudno.
Wybiega na pozycję. Nie, nie mają litości dzisiaj nad przeciwnikiem.
LOL! Dobra, trudno, to na dwie części zrobię.
Kolejny gol powiększa ich przewagę.
Dobra.
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
No i fajnie, i on teraz też będzie na, on teraz on będzie na pierwszym miejscu.
Ta bramka padła po pięknej, indywidualnej akcji.
I nigdy tego kapitana całego nie, nie dostanę.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki.
Ugh.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Czy to wykorzysta? No i szykują się do wykonania rzutu rożnego.
Oj, oj, oj. Mogłem strzelać na, na Boga, ja po prostu w bramkarza strzeliłem. <laughs> Tylko ręce wystawił. <laughs>
Głową w kierunku bramki. Wow, ależ obronił.
Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie.
Czyste, to miało być czyste.
Iwan Hernandez. Podał ją. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
Chciał głową <laughs> podać jeszcze.
No, grają dzisiaj jak z nut. Piłka po prostu należy do nich.
Faktycznie zachwycają precyzją podań, mają ponad pięćdziesiąt procent posiadania piłki.
Czy to wykorzysta? Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Znowu! Miss. A, przypomniało mi się teraz. Jeszcze z G T A S A dawno nie nagrywałem, bardzo dawno.
Iniesta. Jest okazja! Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego.
Mm.
Puyol. Oddaje piłkę koledze. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Iniesta.
No teraz musi być gol. Tak.
Piłka wyszła na aut. Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce.
Ajaj.
Miguel.
Coś no, notów chyba nie będę miał dobrych.
Iwan Hernandez.
Znaczy oceny.
Iniesta. Xavi. Messi. Teraz Villa.
No!
Pięknie podał. Aj, blisko słupek!
Jakie? Co to było?
Naciskał obrońca, ale bezskutecznie i będzie szansa.
Przecież on w ogóle nie umie strzelać z tego. Jest jakby z woleja.
Daniel Alves.
Przecież ma ustawione na, na, na maksymalne statystyki mój zawodnik strzały z woleja, a nie umie tak strzelać.
Messi. Ach, świetne wyjście!
U.
Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Iniesta. Messi. Będzie gol!
Wow!
Spalony? No jeśli tak, to minimalny.
Aha, no to. To, to był ten da, David, David Villa. Villa.
Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Dobrze, dobrze, bo przynajmniej nie, nie zdobył gola, a moje statystyki się nie pogorszą, a jego nie polepszą.
Daniel Alves.
Teraz muszę gola strzelić, żeby mieć dobrą statę.
No, chciał oszukać rywala, ale nie udało się.
No i jeszcze czego? Fajnie.
Kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom. To jest jego wielki dzień i wielki moment, to jego trzeci gol w tym meczu.
A. Zwolnij się z tej Barcelony, pierdzielę.
Chyba naszym zdaniem będzie to piłkarz meczu.
Co tak powiem? Nie, jaki piłkarz meczu?
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Ja będę piłkarzem meczu, ja chcę być kapitanem.
Zmienili styl gry na bardziej defensywny. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. I Villa. Xavi.
Szczerze mówiąc, to mi się trochę nie chce nagrywać, no.
Ale świetna. Niewiele do końca i będzie rzut wolny po faulu.
Ła! Super, nareszcie. Kto to strzela? Pewnie znowu Dawid Villa.
Już, no prosto w zawodnika z pola. Przechwyt, ale nie opanował.
No co, na dziesięciu miałem walczyć? Znaczy kiwać się z dziesięcioma.
Świetnie odzyskał tę piłkę.
Proszę spojrzeć, jaki duch walki.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
No <laughs> fajnie jak mówię.
Ależ nieludzko jest zmęczony. Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Nie mam już normalnie siły.
Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni.
No dalej, dobra. <laughs>
Koniec spotkania, to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli całkowicie rywali.
I zobaczcie, teraz pewnie pewnie będę tam na trzecim albo piątym miejscu.
Nie było wśród nich słabych punktów.
O, na pierwszym jestem, <laughs> haha, na drugim.
Na dziś to wszystko.
I co tak ominąłem?
Żegnamy się z Państwem. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Fuck yeah. I teraz będę kapitanem. Taka wygrana, Real Sporting. A, Real Sporting widzicie. To tak, teraz... A, nie będę. Dobra, kończę nagrywać. To na razie. Dziękuję za obejrzenie i cześć.